Trzy razy otrzymał już ostatnie namaszczenie, był umierający. Więc jeszcze teraz, mając już 83 lata, będąc właściwie przez rozwijające bractwo, nie zdołał już po prostu odwiedzić wszystkie te kraje, aby uświęcić kapłanów i to potrzebuje pomocników. I dlatego wracał się nawet do Rzymu. Więc to nie jest tak, że on tu teraz deklaruje, ja wyświęcę biskupów. Powie Rzymowi, jaka sytuacja jest. I w ten sposób właściwie, moi drodzy, nastąpi teraz właściwie taka reakcja. Rzym zaczyna dyskutować i te dyskusje kończy się niczym. Ja arcybiskup powiedział, że to tylko przedłużenie. I kiedy słyszał, że jeden z tych najwyższych dostojników powiedział jednemu ambasadorowi, który arcybiskup Lefebvre dobrze znał, że oni czekają tylko na rozwiązanie biologiczne, czy umiera, i wtedy mamy to za sobą, to arcybiskup Lefebvre działał, będąc w najwyższym możliwym stanie konieczności i z tego powodu tylko wyświęcił biskupów i dzięki temu tradycja katolicka przetrwała.